Dziś w pierwszy dzień świąt zostałam wykorzystana obrzydliwie przez Roxanę. Musiałam ją przywieźć do Karmelka. Zamiast sobie siedzieć w domu przy kominku, smacznie jeść sobie serniczek, to stoję sobie w zimnym i patrzę się, jak ona sobie lonżuje tego oto brudnego cukiereczka. Ale żeby tego było mało, to Roxanka nie wykorzystała tylko mnie, ale i wzięła ze sobą swojego prywatnego fotografa. Tada! No, tak to właśnie w życiu bywa. I teraz Karmelek będzie lonżowany. Był tak brudny, że to jest normalnie masakra. Chociaż to czyszczenie to i tak za dużo nie daje, bo jest cały wytarzany w błocie. Nawet głowę miał wytarzaną. Cały prawy bok miał tak brudny, że masakra. No, już się gwiazdunia rozbiera. Już jej gorąco. Tylko ciekawe, czemu jej gorąco? Jeszcze nic nie zrobiła.
Spodnie mi spadają z dupy.
Trzeba by sobie pasek ubrać. He?
Nie gryź mnie.
I tam koleżanka lonżuje też swojego konika, Mówkę. Mówka też jeszcze ma dareczkę na sobie, chyba jakieś serduszka albo w coś. A tu idzie Karmelito. Ciekawe, czy będzie grzeczny. Zamiast mieć... A nie, tam ma kartę w gwiazdki, ma derkę, nie w serduszka. Karmelek też ma swoją nową dereczkę. Roxana ją dostała. Tylko nie wiem w sumie, dla kogo to jest prezent, czy dla niej, czy dla Karmela. Tak mało światła tutaj jest. Może jeszcze się rozgrzeją te lampy i będzie więcej. Tada. Złapaliśmy go na gorącym uczynku. Jak robi zdjęcia paparazzi. No tak, tak, o tobie jest to. A ona zamiast lonżować konia, to patrzy się w telefon. Mówka.
No, tutaj już trochę lepsze światło jest. Ale i tak telefon mi pokazuje, że zbyt mało światła.
Nie było bliżej podejść, nie?
No właśnie, kantarek też ma nowiutki. Wygląda cudownie. Cały kantar się świeci. W ogóle ma taką... Razem z lonżą to jest ten zestaw i świeci się na taki staro-złoty kolor. Takie ładne, nie wiem, nawet tutaj na pewno nie będzie widać na tym, na nagraniu, ale tutaj tak fajnie się świeci. O, proszę. Oni sobie zdjęcia robią, zamiast konia lonżować. O, patrzcie, jakie ma brudne nogi. Masakra, co? Nie dało się ich nawet wyczyścić. Rozbieramy go. A jaki ogolony, nie? Paparazzi. No i zaczynamy.
Brudny ten twój koń.
Zaczynamy od stępika.
Ogon ma czarny. Słyszałaś ten dźwięk?
No daj mu postępować na razie.
Bucha.
O, on się nie położy. Wystraszył się.
Sam siebie. To jest taki debil.
I idzie cielaczek. Jeszcze w ogóle nie jest skupiony na tym, co ma robić. Tyn, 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 tyn. A jak tam idzie lonżowanie mówki. Ona też taka brudna, tak samo jak Karmel. Razem stoją na pastwisku. Razem się na pewno tarzali w tej samej kałuży, w tym samym błotku. Tutaj ktoś miał jakieś przeszkody poukładane. O, a co oni robią? Tyn, tyn, tyn. Hmm. Tak, Karmelku, tak. To ja aż sobie ukucnę, bo to będzie trwało, a trwało. Karmelek jest tak leniwy, że to jest normalnie masakra. Albo po prostu ma parcie na szkło i chce, żeby mu robić zdjęcia. Później też sobie zrobię zdjęcie.
No czekaj, bo ja mi spodnie wypadają. Chodź. Chodź tutaj, misiu, ty mój, chodź, chodź, brr, brr, chodź sobie. Nie gryź.
Tadam.
Patrz, co on robi. Patrz. No zrób zdjęcie. Przecież długo tak nie będzie trzymał.
Oni zamiast lonżować konia, to się bawią, a koń się bawi bacikiem.
Le, cały się wziął. Czekaj. Na tą stronę, masz.
Boże. Nie ma to jak dzieci się bawią.
Popatrz się.
Koń sobie wziął bacika i się bawi bacikiem.
No, weź go.
Podniesie go? Nie, z piasku nie weźmie.
No weź.
Nie będzie brudnego brał.
Masz. O, w piasku. Masz.
No, Karmelek to by się jeszcze pobawił. On kogoś słyszy, bo ktoś na dworze tam gada. Dzieci się bawią.
Wiadomo.
W końcu. Znowu zaczęło padać. Normalnie masakra. Święta takie fajne mamy, że szok.
I właśnie ma głowę w dół, to tak najwięcej robi, nie?
Se podskoczył. Zdenerwował się.
Oho.
Nie, coś mu się nie spodobało. On się tam interesuje, bo mówka jest lonżowana. Tam ktoś wychodzi z hali. I już koń nie wie, co się dzieje. Karmelek. Karmelek zostanie następny miesiąc jeszcze w treningu, żeby trochę mogła sobie na nim poskakać i w jakiś sposób się już pomału zacząć przygotowywać na wiosenne zawody, bo u nas, jak wiecie, nie ma hali i niestety na tym błocie to normalnie masakra, nie da się nic zrobić. Taka pogoda nam się zrobiła, że sam deszcz i nasza ujeżdżalnia wygląda jak jedno wielkie jezioro, z czego tylko i wyłącznie Molly jest chyba zadowolona, bo ona sobie tam pływa w środku. Ona jest wariatka, jak tylko widzi tę kałużę, to normalnie wbiega w niej i się tam tarza. Da Vinci coś tam ostatnio próbował też się położyć, ale jednak dał sobie spokój. A co oni tam robią? Już na pewno oglądają zdjęcia. Pięknie mnie wykorzystali. Widzicie? Tak właśnie to wygląda. Jedziemy do stajni ulążować konia. Ty, pokaż mi zdjęcia. Pokaż, jak to wygląda. A koń stoi. Ten, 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 ten. No, dokładnie teraz tutaj wygląda. Niby tak czysty, nie? Ale niestety to nie jest prawda. On jest brudny. W ogóle głos mam taki dziwny, bo jestem chora. Albo byłam chora i jeszcze mi nie przeszło.
No patrzcie. Ale oni są bezczelni. Oglądają sobie zdjęcia, a Karmelek stoi i się nudzi. O, widzicie w ogóle, ciekawe czy to widać, że jemu ten kantar się tak świeci. Karmel atakuje kamerzystę. Karmel atakuje paparazziego. Wszystko mam nagrane. O, gdzieś mi tam palec poszedł.
Akurat strasznie rzuca. Dobry koń. No.
Chodzi z noskiem po ziemi.
Zmęczył się.
Zmęczył się? Mhm. Nie ma siły, tak? Biedaczek. On jeszcze nic nie zrobił.
Biedny. Akurat nie wiem, zdjęć w tych najlepszych momentach. Się patrzysz w dół. Nie wiadomo, co to po prostu.
Paparazzi tam tylko pstryka i pstryka. Karmelek się zmęczył. Karmelkowi się nie chce. Karmelek ma święta. On by sobie zjadł torcik marchewkowy, a nie do roboty go wzięła w pierwszy dzień świąt. Karmelek przyspieszył. Dorzucił tempa. Ponagrywamy ich dookoła.
Tak mi się to podoba? Tak mi się to będzie orał pewnie. Orał będzie taki
Cześć! <laughs> Cześć, Łosiu.
I co on gada?
Co?
Żeby feldy przetalerzował.
Tutaj?
No.
No i co? Zrobiłby dwa kółka tym fendem i zaorane. To do nas możesz przyjechać i nam plac wyrównać. A co to za pauzy? Co, się zmęczył konik?
No.
No.
Czekaj.
Jeszcze nawet nie galopował.
Bo się wstydzi.
No patrz. Co to za menda jest? Przyjechała konia lonżować. Sobie jaja z niego robi.
Mm, w końcu. Dziki obier. On się po prostu rozgląda w każdą stronę. W ogóle nie jest zainteresowany tym, co robi. O, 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 o. Głupek. Sam siebie chyba wystraszył. On zainteresowany jest czym innym. Wszystko go rozprasza.
No i w tym filmie to by było na tyle, także możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i do kolejnego filmu.